Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj kontynuujemy pracę nad testami, czyli to samo co wczoraj. Więc zapraszam na kolejne... O, coś mi tutaj szwankuje mój pomodorek. Na kolejną porcję programowania. Więc kontynuuję pracę nad testem. Mianowicie prawie ukończyłem tutaj poprawkę związaną z work test. Więc muszę y, work time, data time stop i data time y, i timestamp. Ok, czyli timestamp w sumie powinien być taki sam jak ten stop, data time, tak mi się wydaje. I dwadzieścia pięć, bo tyle sobie założyłem. Coś tu jeszcze mu nie pasuje. A, przecinka brakuje. Więc test w zasadzie został napisany, taki według tego, co był w event modelingu przygotowany. No i teraz warto byłoby to uruchomić. Oczywiście nie zadziała. E, mogę odpalić, ale on nie zadziała. Jak może zadziałać, jak nie ma żadnej logiki w Pomodoro Work Event Listenerze? Gdzie jest widok testów? Unit test to jest Alt osiem. Warto by było sobie zapamiętać. Natomiast, tak jak mówiłem, błąd. Wartość nie może być zerowa i tak dalej. No więc, no co, no trzeba tutaj zadziałać, tak? Najpierw zasubskrybować się na jakieś zdarzenie, czyli prawdopodobnie na startowanie, czyli work started. Więc jak się zasubskrybuję, to będę mógł sobie już e, no coś zre- o, jest tutaj work started. Będę mógł sobie coś y, zareagować. Work started, to sobie odkomentuję. Ciekawe, że to jest tak samo nazwane, no ale najwyraźniej tak było to potrzebne. I work started, to zdarzenie jest mu nieznane, więc ja sobie wyciągam work started, mam już taką informację. I jak jest work started, to mam tu jakąś komendę. Choć nie jestem pewien, yy, czy ona tu będzie potrzebna.
No zobaczę. W każdym bądź razie to warto byłoby dodać teraz ten nowy czas pracy, tak? Żeby był monitorowany, jak upłynie od, od teraz do, do tego momentu tam dalej, z tyłu, powiedzmy, e, gdy upłynie te, ten czas pracy, to wówczas powinno zostać wy, wy, wyrzucone zdarzenie związane z zatrzymaniem pracy. E, tu mam jeszcze widok. Ten widok prawdopodobnie już pisałem, jeżeli dobrze pamiętam. To sobie go użyję. On tutaj pobiera jakieś informacje właśnie z repozytorium. Ok, PomodoroWork, czyli mam mój widok. No i teraz komenda. Start play command. Start work command. To będzie trzeba się zastanowić, bo w modelingu czy ja miałem komendę? Miałem. To sobie odpalę model, bo już zapomniałem. Chciałbym sobie go odpalić tutaj na drugim ekranie, który mam, ale wtedy wy nic nie widzicie. Więc to tak średnio. Wydaje mi się, że to będzie start play, start work command, ale nie chcę yy, za wcześnie tego mówić źle. Więc będę musiał użyć, użyć command handlerów i commandów. Jest. Start, stop work. Ok. Work started i stop work. Czyli to zdarzenie powoduje później zatrzymanie, czyli stop work tutaj musi być. Czy ja dobrze to zrobiłem? Czy tutaj nie trzeba jakiejś operacji? Trzeba byłoby monitorować. Monitorować danego work started. Czas mi się skończył, a głównie dzisiaj gdybałem i rozmyślałem. Więc w zasadzie mało kodu dzisiaj powstało, ale parę rzeczy zostały poprawionych. Tutaj jeszcze zegar mi tyka, ale biorąc pod uwagę to, że nieraz już wielokrotnie przeciągałem, dzisiaj postanowiłem troszkę skrócić, bo i tak w sumie muszę się zastanowić, co dalej.
jak ten temat ugryźć, a nie chcę tego robić przez pięć minut. Więc często takie rzeczy rozmyśla się poza komputerem, analizując w głowie, czy dokonując analizy na papierze, czy na takim flipcharcie, jak mam tutaj z tyłu, więc trzeba będzie się zastanowić, jak ten temat dalej ugryźć. Czyli jak jakiś timer tutaj gdzieś w, w, z tyłu postawić, który będzie w momencie, kiedy przechwyci te, to zdarzenie, to on sobie tam zapisze tą informację i będzie e, po prostu sobie przetwarzał, tak? Czyli procesor, który działa tam gdzieś w tle i odlicza, czy ten czas został już, e, czy ten czas już upłynął. Ale to nie zadanie dzisiaj, prawdopodobnie jutro tym się zajmę, więc dzięki za dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnej części vloga Moje pięć minut, który zostanie nagrany jutro, więc zapraszam.